Witam Was bardzo serdecznie w poradniku z Mount & Blade 2 Bannerlord. W tym filmie powiem, jak uchronić się przed bandziorami, którzy chcą zgarnąć nasz dobytek. <laughs> Nie no, tak szczerze żartuję. Będzie to film bardziej dla początkujących. Oczywiście każdy z zaawansowanych graczy także może znajdzie tutaj coś dla siebie. A będziemy wyjaśniać, jak działają klawisze, jak działają pewne skróty, jakie rzeczy można robić jeszcze w Bannerlordzie. Takie triki można powiedzieć do zastosowania w grze, może ktoś o tym nie wie, może wiecie, także zachęcam do oglądania. A do tego musimy przejść tutaj do bitki i zaczynamy od manewrów na koniu. Możemy tym koniem bardzo szybko przyspieszać, klikając 2 razy W. 2 razy W przechodzimy do galopu. Koń wtedy jedzie z największą prędkością. 2 razy S hamujemy ostro, jak widzicie, naprawdę taki ala drift wręcz. 2 razy W do przodu nasz koń galopuje i 2 razy S do tyłu nasz koń ostro hamuje. Możemy także koniem robić taką piękną tutaj figurę artystyczną, tak, podnosić go do góry i jest to 2 razy S i spacja. Także 2 razy S do tyłu i spacja przytrzymujemy i robimy taką piękną tutaj figurę artystyczną naszym koniem. Także nasz koń jest bardzo zdolny. Kolejna sprawa. Jak wyrzucić broń? Jak wyrzucić broń? Mamy nasze uzbrojenie. Przykładowo chcę coś innego podnieść od przeciwnika, albo chcę być po prostu lżejszy, bo nie wiem, chcę się rozpędzić bardziej, a moja tarcza jest bardzo duża i dużo waży. Przytrzymuję klawisz G. Przytrzymuję klawisz G i wybieram, co chcę, z czego chcę się pozbyć, co chcę wyrzucić. Czyli przykładowo chcę wyrzucić moją tarczę i tarcza leży. Chcę wyrzucić mój toporek i toporek leży. Także przytrzymując G jestem w stanie to wyrzucić bez najmniejszego problemu i mogę sobie wtedy dobyć innej broni, co robię scrollem. Także mogę scrollem, klikając G, wyrzucam to, co trzymam w ręku. Także jeżeli kliknę G, wyrzucam to, co trzymam w ręku, a jeżeli przytrzymam G, to mogę wybrać, co chcę wyrzucić. Jeżeli mamy broń miotaną, czyli przykładowo javelinsy, harpuny różnego rodzaju, możemy zmieniać tryb z rzucania, czyli mamy teraz rzucanie i możemy rzucać.
A klikając klawisz X możemy zmienić, żeby walczyć tą bronią do miotania, tak? Czyli mogę teraz zadawać uderzenia, mogę zadawać ciosy, a zmieniając na klawisz X mogę rzucać. Także zmieniam sobie X, rzucam X, mogę jej używać normalnie jak broni, tutaj bezproblemowo. Jeżeli mamy lancę, możemy obniżać tą lancę, jeżeli przykładowo jedziemy sobie konno, przytrzymując X mogę obniżać tą lancę, żeby kogoś dziabnąć, tak? I zobaczcie sobie, jeżeli przytrzymam X, to moja postać obniża się na koniu i wtedy jestem w stanie dziabnąć kogoś bezproblemowo. Obniżamy wtedy trajektorię naszej dzidy i możemy kogoś nią uderzyć. Zaraz wam pokażę, jak to fajnie wygląda. Jest tutaj piechota i zobaczcie, jak żeśmy w nich wjechali. Na X obniżamy naszą lancę i wtedy prosto w heada wchodzi uderzenie. Jeżeli mamy dobytą broń i naciśniemy klawisz X, możemy sobie ją przygotować od razu do użycia. Wtedy użycie jej będzie łatwiejsze i szybsze. Klikając X, on się przygotowywuje już do bitwy. A na klawisz tylda możemy się rozejrzeć dookoła. Jest to klawisz nad tabulatorem, czyli nad tabem. Możemy się swobodnie rozglądać. Na Alt możemy podświetlić osoby, które chcemy znaleźć, miejsca, które chcemy znaleźć, a także oddziały wroga, jeżeli jesteśmy w bitwie. Możemy także podświetlić broń, która leży na polu bitwy. Jeżeli kogoś zabijemy, przykładowo podświetlają się strzały, broń miotana i każda inna. Możemy także tą broń podnieść, podchodząc pod nią i przytrzymując klawisz F, pick up, i wtedy podnosimy tą broń. I mamy już broń podniesioną. Jeżeli chcemy swobodnie rozmieszczać oddziały, wystarczy, że przytrzymamy klawisz Alt i możemy wtedy sobie je przeciągać wedle uznania, w którą stronę chcemy. Zobaczcie sobie dookoła, możemy sobie je rozciągać. Mogę je bardziej rozciągnąć, mogę je tutaj bardziej scalić. Przykładowo wam je rozciągnę, żebyście widzieli, jak to wygląda. I teraz oni ułożą się w takiej linii. Mogę, żeby wrócili i żeby ułożyli się w kwadrat. Także przytrzymując Alt mogę sobie swobodnie rozciągać dany oddział, w którą chcę stronę, jak tylko chcę.
Jeżeli korzystamy z łuku, możemy klikając prawy przycisk przygotować go do strzału. Czyli teraz mamy ten łuk opuszczony, a możemy prawy przycisk kliknąć i przygotowujemy ten łuk do strzału. Prawy przycisk przygotowany i szybciej będziemy naciągać ten łuk niż od samego początku. Także prawy klawisz, przygotujemy strzałę i strzelamy. Jeżeli poruszamy się po mapie, możemy używać strzałek, żeby precyzyjnie poruszać się po mapie. Jedyne co, no nie można wtedy przyspieszać czasu. Także przykładowo, jeżeli chciałbym podążać bezpośrednio za jakimś oddziałem, albo kogoś śledzić, albo gdzieś tam kogoś eskortować, to używając strzałek mogę sobie jechać czy w lewo, czy w prawo. Jest to bardzo przydatne podczas niektórych misji. Jeżeli chcemy zwiększyć szybkość naszej armii, mamy tutaj Party Speed. Możemy sobie sprawdzić, co wpływa na szybkość naszego podróżowania po mapie i warto wiedzieć też o tym, że ilość posiadanych więźniów będzie nas obciążać. Dodatkowo musimy też wiedzieć o tym, że jeżeli jesteśmy przeciążeni, również będzie nas to opóźniać i jeżeli będziemy mieć ze sobą muły, inne różne konie, które są bardzo wolne, będą nas również tutaj niestety obciążać. Dlatego wtedy spowalniamy na mapie, jeżeli chcemy kogoś szybszego dogoniać, albo jeżeli chcemy być po prostu szybszym oddziałem, szybciej przemieszczać się na miejsce bitwy. Musimy o tym pamiętać, żeby nie przesadzać także z ilością koni, żeby na jednego piechura przypadał jeden koń, bo każdy koń poza tą liczbę niestety dodaje nam tutaj ujemny stosunek do naszego poruszania się i jest to dodatkowy balast, obciążenie. Co możemy jeszcze zrobić, jeżeli mamy przykładowo takie obciążenie? Możemy zamienić nasze zwierzątka, czy to będą konie, czy nasze jakieś tam krowy, czy cokolwiek innego. Możemy za pomocą tego tutaj tasaka kliknąć i zamienić to na żarełko. Także możemy pokroić to na mięsko i mamy dzięki temu mięso. Czasami jest to przydatne, gdyż przykładowo ceny zwierząt mogą być niskie, a ceny za mięso mogą być wysokie, więc wtedy opłaca się po prostu, czy te konie, no niestety biedne konie też zostaną tutaj poćwiartowane, możemy przerobić je na jedzenie, czyli na mięso. Możemy też zasilać tym nasze miasta czy wioski, więc jeżeli jest głód, można je posiekać. Warto wiedzieć o tym, że różnorodność jedzenia, które posiadamy, tak, mamy różnego rodzaju żywność, wpływa na nasze morale. Także nasze morale, sobie zobaczcie, food variety mamy plus 8, Także plus 8 mamy ze względu na to, że mamy właśnie różnorodność jedzenia. Jest to fajny bonus. Dodatkowo też rozwija się dzięki temu nasz skill Steward, który wpływa później na kwatermistrzostwo i na to, jak duży oddział możemy posiadać. Warto też wiedzieć o tym, że cały oddział zbiera expa podczas bitwy. Nie zbierają go konkretne jednostki, czyli przykładowo mam tutaj 38, to nie zbiera każdy z osobna, tylko razem jako cały oddział, jako 38 zbierają expa. I jeżeli przykładowo teraz advancnę jednego, no to tracą troszeczkę tego expa jako oddział i nie opłaca się ich od razu wtedy przekształcać na poziom wyżej, tylko warto poczekać, żeby tego expa było więcej. Dodatkowo nawet ranni żołnierze, jeżeli jest chociaż jeden na placu boju, zdobywają tego expa. Czyli przykładowo nawet jeżeli bym tutaj miał tylko jednego plus 35 rannych, to wtedy wszystkich 36 dostaje expa do następnego levela, żeby ich advancnąć. Także jest to bardzo fajna sprawa, warto o tym wiedzieć, że tak się dzieje, że cały oddział po prostu jako oddział expi, czyli dany typ jednostki jako jednostka expi, nie każda jednostka z osobna. Musicie wiedzieć o tym także, że mogę sobie przydzielać moje jednostki do formacji, którą chcę wybrać. Czyli jak dowodzę formacjami, to mogę sobie przydzielić do której chcę formacji i przykładowo, nie wiem, jeżeli chcę mieć jako piechotę tylko legionarów albo legionarów i kogoś jeszcze z tarczami, bo mam tylko przykładowo 3 typy jednostek, co mają tarcze, to mogę sobie ich przydzielić do jedynki, a przykładowo resztę bez tarczy, czyli albo rekrutów, jeżeli nie chciałbym stracić, albo kogoś innego, mogę sobie ich przydzielić do innej formacji. Przykładowo, jeżeli mamy kogoś, kto korzysta z javelinów, to warto ich mieć osobno, a nie z łucznikami, tak, jako ranged, to warto mieć ich wtedy przykładowo jako tutaj inną jednostkę. Możemy sobie to podzielić i poprzydzielać jak tylko chcemy do różnych tutaj formacji. Później możemy je wybierać w czasie bitwy. Jeżeli posiadamy ze sobą kompana w naszej drużynie, to wtedy jeżeli wchodzimy do miast czy zamków, będą oni nam towarzyszyli, możemy z nimi porozmawiać, no i możemy tutaj ich zabrać ze sobą, bo oni nam pomogą, czyli jeżeli mamy przykładowo trzech kompanów, to mogą nam pomóc tutaj choćby z bandytami, albo jak nas ktoś napadnie, warto o tym wiedzieć. Możecie także pozbyć się bandziorów z miasta, co wpłynie znacząco na waszą reputację. Jedynie z bandziorami nie będziecie mieć tutaj dobrych stosunków. Nie jest też łatwo ich pokonać, bo macie tylko wasze uzbrojenie, które posiadacie jako lord. Nie jest one zbytnio wspaniałe, nie macie waszej zbroi, która was znacząco chroni przed bandziorami. No i nie jest łatwo ich pokonać. Niestety wytłuczenie ich Nie należy do najłatwiejszych, oni też dobrze się biją i dosyć spory damage tutaj nam zadają. Udało się, teraz musicie chwilę poczekać, także jak wyczyścicie ulicę, musicie poczekać. Zaraz nazbiera się armia, która was napadnie, bandziorów. Są oni dosyć mocni i jest ich naprawdę sporo, dlatego lepiej przygotujcie się do tej bitwy, bo naprawdę nie należy ona do najłatwiejszych. No i nazbierali się, przychodzi tutaj boss tych bandytów. Jestem SirMisiek. No i będziemy walczyć, czy chcesz walczyć? Tak, chcę, atak. No i mamy ze sobą paru ludzi, a bandziorów jest aż 20. Warto wiedzieć o tym, że używać smithy nie możemy tylko my, ale mogą także nasi kompanii. Także mogę sobie zmienić, przykładowo ja mam 5 smitinga, a nasza kobitka tutaj z kompanii ma 0, więc nam nie pomoże, ale możemy sobie znaleźć kompana, który ma bardzo dużego skilla i on może dla nas wykuć jakiś wspaniały miecz albo coś, czego używamy. Dlatego też warto o tym wiedzieć, że można też używać kompanów do smitingu. Jeżeli chcemy i mamy wystarczająco influenza, możemy zaproponować, żeby ktoś inny został władcą danego przybytku i możemy zagłosować tak, żebyśmy przykładowo my otrzymali jakąś tam wieś czy jakieś miasto zamiast kogoś, kto już to posiada. I jak widzicie, odebrałem mu miasto Omor po prostu politycznie. Nasza niestety tutaj, jakby nie było, sprawa zostaje przegłosowana i możemy sobie wybrać, kto ma to przejąć. Musimy mieć wystarczająco wpływów, także też warto o tym wiedzieć. O, widzicie, to są decyzje króla zawsze, ale mamy szansę na to wpłynąć, kto zostanie władcą danego miasta. Jeżeli uda nam się zebrać armię, bo przykładowo jesteśmy wasalem jakiegoś królestwa albo mamy własne królestwo, to nasza armia korzysta z jedzenia, które my posiadamy i wtedy dostajemy za to skilla, także możemy dzielić się żywnością, a żeby nasi kompanii i nasza armia i inni lordowie nas nie opuścili, możemy przekonywać ich, jeżeli mamy punkty influenza, możemy ich przekonywać, żeby z nami zostali i zwiększać ich tutaj po prostu przekonanie do tego, że nasza sprawa jest słuszna i że muszą z nami pozostać. Także jeżeli ich morale tutaj spadają zbyt nisko, jeżeli mają inne sprawy do ogarnięcia, no to wtedy oni odjeżdżają, ale jeżeli wystarczająco ich przekonamy, to oni z nami zostają. Wchodząc do jakiegokolwiek miasta czy wioski, uzupełniają oni swoje zapasy, więc warto też o tym wiedzieć. Mam nadzieję, że te triki i porady Wam się przydają.
Mam nadzieję, że wykorzystacie je podczas codziennej rozgrywki. Życzę Wam, aby Wasze armie były jak najliczniejsze, żebyście podbijali kolejne miasta i zamki. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek tutaj porady, o których nie wspomniałem dla nowych graczy i początkujących, piszcie w komentarzach, jeżeli coś Wam się przyda albo korzystacie z tego bardzo często. Piszcie również, komentujcie. Bardzo dziękuję za wszystkie łapki w górę, dziękuję za wszystkie subskrypcje, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam na moje live'y na Twitchu.